Jak sobie porównuję teraz spedycję z zeszłych lat, a teraz to jest po prostu kosmos.
Znaczy, ja ci powiem szczerze, ja uważam, że te ostatnie tygodnie były do dupy tego czerwca, co nie? Zresztą no, to widać po średniej, ta średnia spadła. Nawet u ciebie też jest niższa średnia. Niby od początku miesiąca jest 1,41, ale rok temu, miesiąc temu było 46. Ale zrobiłem sobie takie zestawienie tych twoich aut, bo mamy dwa, które zaczęły dopiero w środę. To jeden, co w środę do rozładunku w poniedziałek.
No, ma szóstkę, ponad 6300.
6300, od środy do poniedziałku. A mieliśmy jeszcze przestój, bo było święto. Pamiętać trzeba o tym.
Wiem.
Drugie auto ma 8755 euro. Średnia stawka 1,4, gdzie
Ale ja nie mam wszystkich zleceń, dlatego ty wiesz więcej jak ja, bo ja...
no to ma 8700 na 2 tygodnie.
A ma, tak jest, dobra, no ma. Ma, zgadza się. Zajebiście.
6002 km euro 1,4, tam wcześniej miał 1,43. Kolejny wyjechał też w poniedziałek, ma 7150. Trzeba pamiętać o tym, że tutaj były cały czas jeden dzień wyjęty z życia i w sumie długi weekend jeszcze w międzyczasie.
Tak jest. Wszystko.
7150. Kolejny ma niestety ten, co wyjechał też w środę, ma tylko 5100. No i ten ostatni, co ma w sumie niby najmniejszą średnią stawkę.
To stoi dzisiaj.
Tak, on stoi.
Tak, ale tak jak mówiliśmy, on jeździł tylko i wyłącznie Francja, a Francja, w większości po Francji.
Znaczy wiesz, w większości po Francji, ale masz stawkę po Francji większą niż w tej drugiej spedycji jeżdżąc po Niemczech.
Tak. Dokładnie tak, żebyś wiedział.
I żeby tutaj też cała publika to wiedziała, te auto dlatego ma taki wynik, ponieważ ono musiało wczoraj zakończyć, czyli jeździło od poniedziałku w sumie do środy po południu, bo pojechał kierowca Pieczątken Machen Warszawa.
Tak jest. Wszystko się zgadza.
No, tak więc pozdrawiamy tą drugą twoją spedycję. Dawaj ich nazwę szybko.
Pozdrawiamy serdecznie.
Szybko nazwę.
Pozdrawiam ich serdecznie.